Wracając do naiwniaka, który po blisko 2 latach odsiadki szykował się na proces, prokurator odwiedzał mnie przez kolejnych kilka dni. Wolno czytałem akta, czym doprowadzałem Dariusza Winiarka do szewskiej pasji. Co jakiś czas zadawałem mu pytania, ile będzie wnioskował, o jaki wyrok. Pan prokurator chyba czwartego dnia poszedł po rozum do głowy i zaczął ze mną rozmawiać z innej pozycji. W końcu spytał, kiedy zamierzam zakończyć czytanie akt. Odpowiedziałem mu szczerze, że nie wiem. Coś tam fuknął i zajął się swoimi prokuratorskimi sprawami. Jako że w areszcie śledczym na Rakowieckiej miał swoich tak zwanych podopiecznych, to ja czytałem, a on wychodził. Co jakiś czas wracał sprawdzić pewnie, czy żyję. Zastanawiałem się, czy może jakąś kartkę zjeść, może nikt by tego nie zauważył. Ale jednak zdecydowałem, że celuloza mi nie posłuży. Tak spędzaliśmy ze sobą miło czas. Kiedy nagle usłyszałem z jego prokuratorskich ust: Panie Sikora, to może chciałby pan zobaczyć swoją narzeczoną, bo jak sprawę przekażę do sądu wojewódzkiego, to wie pan, może być problem. Da pan Magdzie ostatnie widzenie? Dam. W takim razie zaraz zakończę czytanie akt. Widziałem na jego twarzy uśmiech, a raczej grymas przypominający uśmiech. Przemknęła mi przez głowę myśl: ależ ty jesteś durny, przecież władza, żadna władza nigdy nie dotrzymuje obietnic. Ma cię w dupie i wszystko obieca, byle w końcu pozbyć się takiego balastu jak ty. Panie prokuratorze, spojrzał na mnie i widział, że coś kombinuję. Twarz mu się zmieniła, ale swoją wściekłość schował za udawanym zainteresowaniem. Tak, panie Sikora? Chciałbym zrobić notatki, bo widzę tu nazwiska świadków. O nie, panie Sikora, tego panu robić nie wolno. Panie prokuratorze, chciałbym sobie zapisać imiona, nazwiska i adresy, które są w aktach. Nie pozwalam. A dlaczego? Bo muszę chronić ich bezpieczeństwo. Kurwa, o czym człowieku ty mówisz? Wybuchłem. Jakie bezpieczeństwo? Jako oskarżony mogę swobodnie zapoznać się z aktami i zeznaniami świadków, a nawet je zapisać. Nie może pan zapisać. Mogę. Zabraniam panu. Okej. W takim razie jest pan funkcjonariuszem państwowym? Tak. Czyli obowiązują pana procedury kodeksu karnego? Tak, ale... Chciał coś dodać, ale przerwałem. Czyli teraz obowiązuje kodeks postępowania karnego, tak? W takim razie proszę mi przedstawić definicję słowa zapoznać się. Ja ją rozumiem tak, że mogę na tej oto kartce zapisać sobie, co mi się żywnie podoba. Jeśli pan mi tego zabrania, to według mnie łamie pan moje prawa.
Zaczął szukać odpowiedzi w kodeksie karnym, ale oczywiście nie mógł znaleźć definicji. W końcu spojrzał na mnie i stwierdził, niech pan sobie zapisze co chce. Zapisałem nazwiska świadków, nic się nie odzywałem. Jak już to zrobiłem, zwróciłem się do niego. Pan mówi, że państwo polskie ma narzędzia do obrony obywateli przed kryminalistami takimi jak ja? Nie ma pan żadnych narzędzi. Siedzę przed panem i na pana oczach spisuję sobie nazwiska świadków, a pan może mi skoczyć. Wie pan gdzie? Oczywiście nie muszę nawet ich zapisywać. Wystarczy, że obrońca mi skseruje akta. Wszystko mogę dzięki temu zrobić. Co pan sugeruje? Nic nie sugeruję, tylko stwierdzam fakt, że nie ma pan żadnych, absolutnie żadnych narzędzi do zadbania o bezpieczeństwo świadka przed podejrzanym. Rozłożył ręce w geście bezradności. I pan nie rozumie, że nikt nam nawet prawnie nie mógł pomóc. Takie mamy pieprzone prawo. Pan ma do mnie pretensje? Nie. Mam tylko do siebie pretensje, że nie dałem się zabić, tylko zabiłem. Po chwili wziąłem zapisaną przez siebie kartkę i na jego oczach ją podarłem. Tak zakończyłem ostatnie spotkanie z prokuratorem Dariuszem Winiarkiem z prokuratury rejonowej w Otwocku. Jak już wstałem ostatni raz, zadałem mu pytanie, to ile będzie pan krzyczał? Przecież wiadomo, że prokuratura wnioskuje, składając akt w sądzie o wymiar kary. Nie odpowiedział. To niech pan chociaż odpowie, czy to będzie 25 czy do 15 lat. Do 15 rzucił. Powiedział to szczerze. Widziałem jego zaskoczenie, kiedy użyłem wyrażenia 25 lat, czyli kara specjalna. Panie Sikora, mile się pan zdziwi, dodał na pożegnanie. Minęło kilka lat. Dariusz Winiarek został wyznaczony jako oskarżyciel na rozprawie. Rzeczywiście zostaliśmy przez niego zaskoczeni. Dla głównego sprawcy zażądał dożywocia, a dla mnie i dla trzeciego 25 lat pozbawienia wolności. Sąd skazał głównego sprawcę Artura na 25 lat. Ja również dostałem karę specjalną 25 lat, a trzeciego skazano na 12 lat. Ciekawe, co się wydarzyło na przestrzeni tych kilku lat od zakończenia śledztwa do ogłoszenia wyroku. Mam swoje hipotezy, ale o nich napiszę może przy innej okazji. Aha, Dariusz Winiarek dał Magdzie widzenie, ale już nie przyjechała. Nasz związek powoli rozpadał się. Teraz sędzia, teraz sędziowie. Ale to będzie w następnej odsłonie.